So juicy.
Niemcy jabłka. <laughs> Słówko.
Przyjechaliśmy z Holandii do Niemiec. Chcemy Wam pokazać, jak sadownictwo się nie opłaca i jak można sprzedać swój produkt z 30 hektarów w jednym sklepie i dlaczego nie warto sortować jabłek. Witamy w Królestwie Rolanda.
My name is Roland Schmitz.
Nazywam się Roland Schmitz-Hübsch, pochodzę z Niemiec i mieszkam pomiędzy Kolonią a Bonn.
I'm coming from Germany. We live between Cologne and so I don't need 50 tons, 60 tons.
Moim celem nie jest 50 czy 60 ton z hektara.
For me, this is not important.
Zależy mi przede wszystkim na smaku.
Important is the taste of the apple. For me, a tree with 80 apples is better than a tree with 100 apples.
Uważam, że drzewo z 80 jabłkami jest lepsze niż te ze 100.
Customers don't come to me because I have a very high production.
Klienci nie kupują u mnie, bo mam wysoką wydajność.
Nie.
Oni przychodzą po smak.
They come to me because the apple tastes good. We are not under contract from some supermarkets or whatever.
Nie jesteśmy zobowiązani żadnymi kontraktami z sieciami handlowymi.
We are completely free and independent.
Jesteśmy w pełni niezależni.
That makes it very complicated as well.
To oczywiście wprowadza dodatkowe komplikacje, szczególnie pod względem ilości odmian w sadzie.
No, a lot of varieties and all that stuff, but make it independent as well.
<laughs> Tak wygląda gruszka w Niemczech. Mówią, że za duża, moim zdaniem idealna.
The farm starts 1896.
Gospodarstwo istnieje od 1896 roku.
The founder was Otto Schmitz-Hübsch, me, fourth generation, and we will see, maybe there's a fifth.
Jestem czwartym pokoleniem prowadzącym tę firmę. Zobaczymy, może będzie jeszcze piąte pokolenie.
<laughs>
Marzyłam o tym, nie wiedziałam, że aż tak marzyłam o tym, żeby tu przyjechać, kiedy zobaczyłam pierwsze Instastory Rolanda. Mówię, ale zajebisty gość, to się <laughs> wymarzy. I jestem zaskoczona i najchętniej bym 2 lata tutaj <laughs> została, żeby to wszystko zwiedzić jeszcze raz.
Sprzedaż bezpośrednią prowadzimy od 60 lat.
The shop exists now, yeah, 60 years, 6 years, yeah.
Okay.
We have a lot of experience in directly selling, but it is, of course, our special situation.
Dzięki temu mamy dużo doświadczenia w tym biznesie. Znajdujemy się również w wyjątkowej sytuacji przez naszą lokalizację pomiędzy Kolonią a Bonn.
We are now in two cities between Cologne and Bonn.
Taka lokalizacja sprzyja sprzedaży bezpośredniej.
So that makes it very interesting for directly selling.
Okay.
And
A więc klienci przyjeżdżają na zakupy do supermarketów, a do ciebie trafiają specjalnie po
They coming like to the supermarket, buying another things, and especially to you.
they come to us just for apples.
jabłka.
Zgadza się.
Yeah, we are very well known for apples, pears, and sweet cherries.
Jesteśmy znani z produkcji jabłek, gruszek oraz czereśni.
Okay.
This is our Thema.
Z tym kojarzą nas konsumenci.
No, this we can very good.
So you sell all the year.
A więc prowadzicie sprzedaż przez cały rok?
Yes.
It's something new in
Dokładnie.
Mm?
your shop, and the
I ludzie przychodzą po
Yeah.
people are coming for something special.
wyjątkowe odmiany?
Tak.
Yes.
Ile hektarów ma twoje gospodarstwo?
How many hectares you have?
Yeah. <laughs> But you must say that we are growing in directly selling
Na początek warto podkreślić, że rozwijamy nasze gospodarstwo w
Okay.
since 60 years.
kierunku sprzedaży
So
Yes, of course, it's important.
bezpośredniej od ponad 60 lat.
no, it's not just starting
Nie jesteśmy nowi na
Of
and of
rynku.
course.
course, no. So in Germany, if you explain it, there are many food farmers who sell directly.
W Niemczech wielu sadowników prowadzi sprzedaż do klientów końcowych.
to end consumer. And they, in the average, they have 10 or 20% of them production, which they sell in our farm shop.
Uśredniając, do ich własnych sklepów trafia od 10 do 20% całego plonu.
We are very special because we sell it for 100%.
W moim gospodarstwie 100% plonów trafia do naszego sklepu.
So every apple you see here is selling in my shop.
Każde jabłko, które tutaj widzisz, trafi
As
Perfect,
do naszych klientów
apple, as
perfect, perfect, perfect.
jako owoce, soki, chipsy czy inne przetwory.
juice, as chips, as whatever, but is selling in my shop. And we produce on 33 hectares.
Prowadzimy produkcję na powierzchni 33 hektarów.
The most is of course apples.
Większość stanowią uprawy jabłoni.
And 10% of this is pears, and just 8% is sweet cherries.
10% sadu to nasadzenia gruszy. Czereśnie to około 8% nasadzeń.
The rest is all apples. Yeah.
Oh, yeah, you are completely every single cell in your body is <laughs> a good producer to the consumer.
Każda komórka twojego ciała jest przesiąknięta zamiłowaniem do produkcji wysokiej jakości owoców.
Zgadza się,
Yeah.
Yes, yes. This is the most important thing.
jakość jest dla mnie kluczowa.
This is everything.
W przypadku naszego gospodarstwa czas pomiędzy wyjęciem jabłek z chłodni a dotarciem do klienta
The time from the storage to the end consumer is 1 day.
Yeah, it's
It's not like in the supermarket.
końcowego to tylko jeden dzień.
It's 3 weeks in the supermarket where it's warm and the apple gets ripe.
To duża różnica porównując do supermarketów, gdzie w warunkach zmiennych temperatur
yeah.
It's I sell the apples cold to the end consumer.
może to trwać nawet 3 tygodnie. Ja sprzedaję często klientom jabłka jeszcze zimne.
So this is very short, and this is the reason why we can keep it longer at the tree
Dzięki tak krótkiemu łańcuchowi dostaw jesteśmy w stanie pozwolić owocom rosnąć dłużej na
Yes,
and make more taste.
drzewach i poprawić ich smak.
and how many variety you have in your
A ile w twoim sadzie rośnie odmian?
In total, we have 20 different varieties,
Łącznie mamy 20 odmian jabłek.
okay.
but there are 5 early varieties.
5 z nich to odmiany wczesne, których dostępność jest dość krótka.
So we just have a short time. Then we have the most apples from September to May.
Największą ilością jabłek dysponujemy od września do maja. W lipcu i sierpniu sprzedajemy głównie Jonagolda i Pinowe, ponieważ są najłatwiejsze w przechowywaniu.
And just in June, July, we have Jonagold and Pinova because this is very easy for storage.
Yes.
Później cykl się powtarza.
And then it starts again.
Mam ochotę zjeść jabłko.
I want to eat an apple. <laughs> Have you got here some early variety?
Masz tu gdzieś wczesną odmianę, której mogę spróbować?
Pewnie, tam jest Elstar,
Yeah, here there is Elstar, you can pick.
Okay, we will take it.
którego możesz wziąć.
Dobra,
<laughs>
<laughs>
spróbujmy.
Here's Elstar, you can take it. Now this we will pick on Monday or Tuesday.
Prawdopodobnie będziemy go zrywać w poniedziałek lub wtorek.
We already picked the half crop, so just the end of the crop.
Większość owoców i tak jest już zebrana, a to co wisi to już pozostałości.
Ale soczyste.
So juicy.
Niemcy jabłka. <laughs> Number one is what the customer likes for the variety.
Przy wyborze odmian kierujemy się preferencjami klientów.
Not we decide what we plant for a new variety, the customer decides which variety we plant.
To nie my decydujemy o odmianach. Decyzje podejmują klienci.
So you give them some information.
Dajecie im jakąś możliwość spróbowania proponowanych odmian?
Okay, I will plan to have new variety, taste it. What you really?
Yes. In November, we make apple taste days.
W listopadzie organizujemy dni testów.
Okay.
We show them on Instagram and Facebook.
Reklamujemy je na Instagramie i Facebooku. Klienci przychodzą do naszego sklepu i proszą o zestaw testowy.
And then they come in our shop and ask for this apple taste box.
Okay.
To pudełko z 5 jabłkami.
It's a special box with 5 apples, with numbers on it and a QR code.
Każde jabłko ma numer oraz kod QR.
They take it home for free, and then they sit with the whole family together and test these different apples.
Zestawy są darmowe. W domach klienci wspólnie z rodzinami mogą spróbować jabłek.
Of course, one of these 5 apples is a normal variety we have in the shop.
Oczywiście jeden z owoców pochodzi z aktualnej oferty.
Okay.
So I can see what
W ten sposób mogę zobaczyć, jak klienci oceniają obecne produkty.
Different. Okay.
difference are there. And then I see, okay, I thought this apple was a good idea, but the customer don't like.
Czasami wydaje mi się, że jakaś odmiana jest dobrym pomysłem, ale testy wskazują coś zupełnie innego.
Okay,
Okay.
W takich sytuacjach wycofuję
for me it's gone.
Okay.
Yeah.
ją z produkcji.
So it's really the customer decides the apple variety.
A więc tak, klienci mają bezpośredni wpływ na moje odmiany.
Wow. Wow.
And this is the reason for Snapdragon.
Takie same testy przeszedł Snapdragon.
Really?
Yeah, this was also,
And it was her they decision, Yes?
Czyli to twoi klienci wskazali tę odmianę.
It was their decision and of course mine, because I like this crunchiness.
Tak, to oni podjęli decyzję, ale w pełni się z nią zgadzam. Mi też podoba się chrupkość tych jabłek.
Okay.
And this is the most positive thing of Snapdragon.
Uważam, że to ich największa zaleta.
This crunchiness is spectacular.
Są niezwykle chrupiące.
And this is much more than some other honeycrunch crossing has.
O wiele bardziej niż inne krzyżówki Honey Crunch.
Like Bloss is a good aromatic apple, but it's not the same crunch as Snapdragon.
Dla przykładu Bloss to bardzo aromatyczne jabłko, ale nie tak chrupiące jak Snapdragon.
Snapdragon is more crunch. And this is spectacular, special for young people and special for people who didn't eat apple before.
Takich cech w jabłkach poszukują szczególnie młodzi konsumenci, ale także ludzie, którzy wcześniej jabłek nie lubili.
Oh,
Because like my son don't like apples.
Dla przykładu mój syn nie lubi jabłek.
really?
Zna
He learned fruit
It's
się na produkcji owoców, ale nie je jabłek,
farming, but he don't like apples. And <laughs> Snapdragon he likes.
a akurat Snapdragon mu smakuje.
really,
Yeah, because it is
To
but it's not normal.
his taste.
niespotykane.
It's not normal apple. It's so.
To naprawdę wyjątkowa odmiana.
It's something special. And so if you want to push your selling with young people, like in the directly selling market, because many people say directly selling is only for old people, but if you
Rozwijając sprzedaż bezpośrednią i poszukując sposobów przyciągnięcia młodych klientów, bo wbrew pozorom sklepów z owocami nie odwiedzają tylko starsze osoby, warto
No, no, no.
use it with new varieties, attractive varieties, I think this could be very interesting.
stawiać na nowe i atrakcyjne odmiany. Według mnie ma to potencjał.
And you see the tractor is driving by itself.
Traktor jest wyposażony w kamerę.
There's a camera and the steering is automatically.
Sam prowadzi i utrzymuje tor jazdy.
Because we are not looking about the high production tonnage per hectare.
Naszym celem nie jest możliwie najwyższa wydajność.
No, we're looking for the quality in the fruit, for the taste.
Skupiamy się przede wszystkim na smaku owoców.
And this you can get when you do a lot of things in the farm different than your colleagues.
Z tego powodu, aby osiągnąć sukces, muszę robić wiele rzeczy inaczej niż większość sadowników.
For example, picking.
Dla przykładu, zbiór Elstara nie odbywa się raz czy dwa.
When we pick Elstar, we pick it not once or twice, we pick it 3 or 4 times.
Zrywamy jabłka 3 lub 4 razy, wybierając tylko te najbardziej dojrzałe.
Only pick the ripened apples, the best one. And that makes more costs, but that is a profit for the end consumer to get a better product.
To oczywiście generuje dodatkowe koszty, ale zapewnia korzyść dla konsumenta.
We can do every variety you want.
Jesteśmy w stanie wyprodukować każdą odmianę.
Okay, but what makes you happy?
Okej, ale co sprawia ci radość?
I don't feel like just a farmer.
Nie czuję się tylko i wyłącznie sadownikiem.
Yes.
Jestem przede wszystkim przedsiębiorcą i interesuję się metodami sprzedaży owoców.
I look more how can I sell it? Because selling is much more
Important thing.
To dla mnie niezwykle ważne.
important than just producing. I can produce New Zealand apples, no problem.
Mogę produkować jabłka nawet w Nowej Zelandii i pewnie moje koszty produkcji byłyby niższe niż w Niemczech,
Maybe with lower cost than in Germany. Oh, I'm sure for lower costs.
But
But to produce our food and sell it for a good price, this is the most important thing for me.
ale to rozwój sprzedaży owoców z zyskiem fascynuje mnie najbardziej.
ja myślę, że środowisko tylko zyskuje na takich miejscach jak to, bo wszystko jest, tak jak powiedziałam, przemyślane i poukładane w głowie, żeby współgrać i współdziałać właśnie z tym środowiskiem.
How we make our CO2 print better.
Oto jak wpływamy pozytywnie na nasz ślad węglowy.
Here are 7,500 trees,
Tutaj leży 7500 drobno pociętych drzew.
Okay.
cut it small.
Tutaj ładujemy.
Here we put it in. Here it comes out.
Tędy trafia do automatycznego
Yeah.
Yeah, it's going full automatically, and we need it for apple juice, making apple juice and heating.
systemu. Wytworzoną energię wykorzystujemy przy produkcji soków oraz do ogrzewania.
Yeah, Solar, I told you,
Perfect.
Dodatkowo mamy panele solarne, a energią cieplną powstałą w procesie przechowywania owoców ogrzewamy wodę użytkową.
but the hot air which is coming out of the cooling, we use for warm water production. Yeah. So if everything is running good, then in 2 weeks we stop the gas.
Jeżeli wszystkie systemy będą działały poprawnie, za 2 tygodnie przestajemy korzystać z gazu.
We are completely innovant
To jest facet, co myśli na przyszłość, słuchajcie, odcina się od gazu i po prostu jest totalnie...
because <laughs> this
<laughs>
Ten rodzaj ogrzewania jest neutralny pod względem dwutlenku węgla.
heating is CO2 neutral because the trees
System wytwarza taką samą ilość dwutlenku węgla, jaką pobrały drzewa przed ich spaleniem.
take it from the air and here it goes back. It's not more CO2 than it was before.
Nie wprowadzam więc do środowiska więcej CO2.
Samowystarczalne, 30-hektarowe gospodarstwo sadownicze. Niesamowite.
Rocznie produkujemy od 1000 do 1200 ton jabłek i sprzedajemy je do klientów końcowych.
We have around about 1,000, 1,200 tons apples, and we sell it to the end consumer. And we saw that we need a lot of customers to sell this because there are customers who buy only 5 apples.
Zauważyliśmy jednak, że aby sprzedać wszystkie owoce, potrzebujemy naprawdę wielu klientów. Są przecież takie osoby, które kupują tylko 5 jabłek.
We saw that the customers are there, but it is not enough money per customer.
Widzieliśmy potencjał w konsumentach i zaczęliśmy szukać sposobu, jak zwiększyć wartość koszyków zakupowych.
How can we raise this? And this we do with other products like Apfelmus, like apple juice and stuff.
Naszym rozwiązaniem jest produkcja różnego rodzaju przetworów, takich jak musy czy soki. To zdecydowanie zwiększa wartość transakcji w sklepie.
So there we can raise the volume of money per customer.
Około 10% owoców zamieniamy w soki.
Round about 10% of our fruit we make to juice. And here we make the juice, we make it by ourselves, and we put it in bottles or boxes.
Tutaj produkujemy sok, który później butelkujemy lub pakujemy w pudełka.
Okej.
And this is the way how we sell it.
Perfect.
Wszystko, co wyprodukujemy, trafia wyłącznie do naszego sklepu.
All we produce is just for our own shop.
Shop.
And here's the logistic going to the cool storage, from the cool storage into the shop.
Część logistyczna. Jabłka trafiają do komór chłodniczych, a następnie do sklepu.
And we do sorting directly on the tree.
A jabłka sortujemy bezpośrednio na drzewie.
Bardzo ciekawa rzecz. Perfekcyjnie sortują podczas zbioru. Oni nie muszą tego sortować już tutaj.
Yeah. This costs a little bit more than picking, but we on a sorting machine, the quality is not getting better.
Zbiór taką metodą kosztuje więcej. Na maszynie sortującej nie poprawia się jakości
It's just
Yeah, rolling.
jabłek, jedynie segreguje się je pod względem rozmiaru.
put in pieces, but the quality is always going worse,
W tym procesie jakość owoców się tylko
Yeah.
more worse.
pogarsza.
And the size doesn't care.
W moim przypadku wielkość owoców jest
Size doesn't care. There are
Consumer
obojętna, bo ten
people,
wants to, yeah.
parametr klienta końcowego zupełnie nie interesuje.
the consumer likes small apples for children, big apples for whatever, yes, for making cake or stuff.
Konsumenci szukają różnych owoców, małych jabłek dla dzieci, dużych do robienia ciast.
So the size, for me, the quality idea of size is not
Dlatego też w moim sklepie wielkość jabłek jest bez
It's second.
existing.
znaczenia.
Yeah.
For a consumer, it is not existing. We just put the kist on this three-wheeler, and the three-wheeler we put in the store.
Skrzynie wstawiamy na wózki i wprowadzamy do sklepu.
So there's no sorting at all.
Okay.
Sorting is already
Prosto
Te
done in the
from the
jabłka
orchard.
orchard.
przyjechały w takiej formie z sadu i nie były sortowane.
This is how it looks like from the orchard. Yeah.
Tak wygląda zbiór. Bez sortowania, prosto w skrzynię, leci na sklep. Jestem na tak. <laughs> To tak wchodzimy, słuchajcie, od zaplecza.
We have here the tasting for the end consumer.
Tutaj klienci mają możliwość degustacji owoców.
So every end consumer can taste the variety he likes to buy.
Każdy konsument może spróbować każdej dostępnej obecnie odmiany.
W trakcie sezonu z miesiąca na miesiąc jest coraz więcej odmian, prawda?
It's every month is more and more.
Yeah, you see,
Oczywiście, jak widzisz,
Okay.
the idea is find your type, find your apple type.
motywem jest znalezienie swojego ulubionego typu jabłek. To miejsce znajduje się zaraz za wejściem do sklepu i to tutaj klienci rozpoczynają zakupy.
And here you can find your apple type. And this is the start of the shop. You will find your type.
And after?
Some people like sweet, some people like sour.
Niektórzy wolą owoce słodkie, a inni kwaśne.
And yeah, and when you decide it, then you can see, okay, for me, for example, at the moment, Sari is the most popular apple, for me personally, because it is
Tutaj można się o tym przekonać. Dla mnie osobiście najsmaczniejszą o tej porze roku odmianą jest Zari, przez swoją chrupkość.
I will try.
crunch.
Elstar w przeciwieństwie do Zari jest jeszcze trochę zbyt kwaśny.
Elstar for me at the moment is a little bit too sour. Sari is a little bit more sweet. But everybody can choose their own type.
Ale oczywiście klienci mogą mieć inne zdanie.
So every customer can try one piece
Czyli każdy klient, który wchodzi, może spróbować kawałek jabłka,
Yes,
of every
tak?
yes.
variety and go into the shop.
Some people do more, some people do
Niektórzy próbują więcej niż jeden kawałek.
Sorry.
not.
Niektórzy w ogóle. W zależności od pory roku liczba klientów w sklepie waha się, ale uśredniając dziennie zakupy robi od 600 do 800 osób.
It depends on which seasonally, but you can say at the average between 600 and 800 people, customers per day.
Owoce, które tu kroimy, wyjęliśmy ze skrzyń wprowadzanych na sklep.
And this fruit here, we took out of our bin, and so we have a quality check.
W ten sposób kontrolujemy również jakość.
Okay.
So every fruit which is in the bin, some fruits of them were opened.
Kilka owoców z każdej skrzyni zawsze zostaje rozkrojone.
And sometimes in the long storage, you make some mistakes,
Błędy w procesie przechowywania się zdarzają, to w końcu naturalny produkt,
Yes, of course, it's nature.
and then it's natural, and you don't know it. But because of cutting always from the bin directly, we know what's inside the bin.
ale dzięki kontroli jakości popsute owoce nie trafią do konsumentów.
Konsumenci, którzy wchodzą, oni też wiedzą, po co przychodzą i to, co na każdym kroku jest powtarzane, oni idą po smak. Jabłka, którymi się częstują na dzień dobry, są pokrojone w części, także nie widzą, jak one fizycznie wyglądają. Nieważne, czy mają czerwoną skórkę, czy są świecące, czy są nie wiem, z jakąś skazą. Oni próbują i po smaku wybierają odmianę, która im pasuje i którą będą jedli. I dla nich już nie ma znaczenia, jak ona fizycznie wygląda. Może to jest świetny pomysł na to, żeby stworzyć takie panele degustacyjne, jeżeli chcemy zwiększyć konsumpcję jabłek w naszym kraju. You need more selling or enough?
Potrzebujesz lepszych wyników sprzedaży?
Zawsze.
Always, always, never finished.
<laughs> Trzeba przyjechać na zakupy zdecydowanie.
It's also with the packing.
Tutaj znajdują się opakowania wielokrotnego użytku, które klienci kupują jednorazowo za
And with this packing, you buy it once.
Okay.
Yeah, you buy it once for €1.50, which is the same price I paid for it.
1,5 euro. To taka sama cena, jaką zapłaciłem za te pudełka.
And you can use it as often as you want.
Konsumenci mogą napełnić je dowolną ilością owoców,
Just feel it.
Just fill it, and when it's empty, you come with this box again and fill it again.
a kiedy się skończą, wrócić z tym samym opakowaniem po nowe owoce.
That's the idea.
Perfect idea.
And then, of course, when it's empty, you know
The same, the same.
Oczywiście na pudełku klienci znajdą
where to buy. You must buy it.
Of course, yeah, definitely.
informację, gdzie kupić jabłka ponownie.
That's the idea of it. Yeah, yeah.
Jest pewna część klientów, która
So there are some
Here,
używa opakowań regularnie.
people who use it.
telephone and address, all the things.
Yeah. Yeah, and here we see the products what we make.
Tutaj znajdują się przetwory, które produkujemy z naszych owoców.
You see, it is apple juice.
Soki jabłkowe, jabłkowo-gruszkowe.
I mix it of apple and pear juice.
This is called Schorle.
To w Niemczech nazywamy Schorle,
No, this is what you have in these tins.
czyli mieszanka 30% wody gazowanej i 70% soku jabłkowego.
It's 30% water and 70% juice with sparkling. Here we have apple cider.
To jest cydr jabłkowy, który ma bardzo dobry balans pomiędzy wytrawnością a słodyczą.
It's between sweet and herb. It's like a wine type, but sparkling.
Jest trochę podobny do wina musującego.
Okay.
And we also have apple beer.
Mamy również piwo jabłkowe wykonane w stylu Radler.
What is not, it is a kind of, in Germany we say Radler. It's a beer
This is
To idealne piwo dla mnie.
which is
perfect for me, really.
To połączenie 70% piwa i 30% soku.
70% beer and 30% juice. So it's a mix of beer. It's not an apple beer,
Nie ma w nim fermentowanych jabłek.
Yes, in juice with beer.
but it's a mixture of beer with juice, which is very,
The Radler is the
Radler jest świetnym piwem na gorące letnie dni.
Radler is very light to drink in summer times when it's hot. We also have fresh apple juice.
Mamy tutaj również świeżo
This
just fresh.
wyciskany, niepasteryzowany sok jabłkowy.
is just fresh. We did on Thursday, and we sell it then 5 days, and then we make again juice.
Zrobiliśmy go w czwartek i będziemy sprzedawać przez 5 dni. Tłoczymy średnio co 5-6 dni.
So every 5-6 days we make juice, and the customer
Yeah, new.
Sok jest schładzany i w takiej formie klienci go kupują.
can buy it as a cold juice.
Pachnie jak świeżutkie jabłuszko.
Yeah.
It's very...
Prost, Zdrówko.
Cheers. Oh, wow.
Fajne, fajne. Dobry smak. <laughs>
Perfekcyjne.
Yeah, have a look to the other products.
Chodźmy zobaczyć pozostałe produkty.
Smoothie.
Smoothie, czyli połączenie przecieru jabłkowo-gruszkowego z
Smoothie, apple, pears and juice mixed, yeah.
For kids
sokiem.
Dla dzieci do szkoły?
to school.
For kids, for the office, like
Dla dzieci, ale też do biura.
For everybody.
this, yeah.
Mus jabłkowy do jedzenia oraz deserów.
Apple mousse, mousse for eating. This here, for example. Apple marmalade.
Marmolada jabłkowa.
Yeah, Topaz chili is marmalade. To jest Polish Essig is ocet. To jest ocet, apple ocet for salad.
Ocet, tak, ocet jabłkowy.
Yeah.
Słuchaj, nie no, po prostu kocham.
Yeah.
Biorę mój.
And of course, apple chips.
Chipsy jabłkowe bez polewy.
At the moment, this chocolate is sold out, but these are the standard chips.
Te z polewą czekoladową akurat się wyprzedały,
We do this always fresh with our apples.
a te słodycze zawsze przygotowujemy świeże.
And
Takie lizaki dzieci powinny dostawać do szkoły. Słuchajcie, to jest jabłuszko w czekoladzie właśnie świeżo przygotowane. Tutaj przygotowujecie? Nic nie powiem więcej. Ja?
yeah, these are gift boxes in different price categories we have
To są zestawy prezentowe, dostępne w różnych opcjach cenowych.
Okej.
it. Yes. And yeah, it's running well.
Sprzedają się dość dobrze.
And these boxes come from South Poland.
Co ciekawe, te drewniane skrzynki pochodzą z południa Polski.
There's one firma who makes these boxes for us with our logo.
Znaleźliśmy tam firmę, która wykonuje je na zamówienie z naszym logo.
Yeah, yeah, nice.
Perfect.
Huh?
Yeah, let's go to the other shop.
Pokażę Ci jeszcze drugi sklep.
We have a second shop directly next to my shop.
Zaraz obok mojego sklepu znajduje się miejsce prowadzone przez moją siostrę.
It's a shop of my sister. Plus minus every second customer goes in here and buys vegetable from this area.
Mniej więcej co drugi klient kupujący moje owoce przychodzi również tutaj po lokalne warzywa.
And then over there, there's a little cafe.
Tam znajduje się mała kawiarnia.
It smells so
Pachnie obłędnie.
Yeah, we make apple cake, of course, with our apples.
Serwujemy w niej słodkie, jabłkowe wypieki.
nice. Konsument wchodząc do tego sklepu się czuje zaopiekowany od stóp do głów. To jest po prostu przejdzie raz po sklepie, wybierze produkt, który chce, pójdzie na maleńkie espresso z małym ciasteczkiem, z jabłkami, zapomni o czymś, wróci jeszcze raz, po prostu wszystko jest naprawdę świetnie przemyślane. I to na przykład, że róże, które są wokół parkingu, kwitną w momencie, kiedy jest największy wysyp odmian do sklepu. Przyciąga konsumenta jeszcze ten widok na zewnątrz. Tak jak powiedziałam, przemyślane od A do Z.
Local is always number one, yeah.
Zawsze lokalnie. Kupuj lokalnie. Myśl globalnie. Przestrzeń oczywiście pomiędzy dużymi miastami to jest duża zaleta. I to, że to ma bardzo duże tradycje sadownicze, to miejsce akurat, no ale takich miejsc jest więcej, tylko nie każdy potrafi to docenić. A to, że oni wyciągają każdą najmniejszą rzecz i zrobią z tego plus, ta szklanka jest zawsze pełna do połowy, to jest coś, co robi to miejsce wyjątkowym. W Polsce są miejsca, które by mogły iść tą drogą, mają świetny wzorzec do naśladowania, trzeba tylko uwierzyć w siebie, zrobić dobry produkt, obudować to w super story, bo nie wszyscy mieszkamy, nie wszyscy sadownicy są w zagłębiach sadowniczych. Często mają te sady oddalone, gdzie konsument wręcz żąda i chciałby mieć takiego dostawcę. I trzeba tylko uwierzyć, że on zapłaci naprawdę fajne pieniądze za ten produkt, jeżeli będzie dostępny cały rok i będzie sięgał po ten smaczny owoc. Konsument chce dotknąć miejsca, w którym jest ta produkcja, chce zobaczyć, jak to wygląda, poczuć ten klimat, zobaczyć, że to jest niełatwa, bardzo wymagająca praca i dzięki temu doceni ten produkt na samym końcu, będzie o niego dbał, będzie wiedział, jak się z nim obchodzić.
Jakie są moje cele?
What are my goals? To have more free time <laughs> with the family <laughs> and for me.
Więcej wolnego czasu dla siebie i rodziny.
I want to give the production to a manager, so I have more time for myself and view my farm from different sides to get more ideas for the end consumer.
Chcę przekazać nadzór nad produkcją owoców dedykowanej osobie. Chodzi o to, abym miał więcej czasu na analizę przedsiębiorstwa z wielu stron i tworzenie nowych rozwiązań dla klientów.
For me, I like to educate.
Oprócz tego bardzo lubię edukować. Często goszczę młode osoby w sadzie, które szkolę z zakresu sadownictwa.
We always have young people here in the farm. I educated in fruit farming. For example, when the father is too young to start at home in the farm.
Czasami zdarza się, że ojciec nie jest jeszcze gotowy, by przekazać gospodarstwo synowi.
I know that young people, I know it from my side.
Znam to z własnego doświadczenia, że kiedy jest się młodym, chce się jak najszybciej rozpocząć produkcję i prowadzenie biznesu na własną rękę.
If you are young, you want to start in your own farm and do your business. But I think it is very important to look a little bit outside your country to learn how other people do it.
Uważam jednak, że warto wcześniej poznać różne sposoby na sadownictwo, również poza granicami swojego kraju.
It is very, very important.
Według mnie to ważne.
And yeah, If there are some young people who, or old, <laughs> doesn't care, who like to learn a little bit about fruit farming and to do it a little bit different, then they are always welcome to us.
Jeżeli więc oglądają mnie osoby, które chciałyby pogłębić swoją wiedzę sadowniczą i poznać trochę inne metody niż te standardowe, serdecznie zapraszamy.
Write me an email.
Napiszcie maila. Moja żona mówi po polsku.
My wife speaks Polish, so this is no problem.
Wszyscy mówimy też po angielsku, holendersku i niemiecku, więc język nie stanowi przeszkody.
We all speak English, Netherlands, German, no problem. Language is no problem.
Z mieszkaniem w Niemczech również nie ma żadnych problemów.
Living in Germany is no problem. There's enough space here. But yeah, maybe learn some other kind of fruit farming.
Zapraszamy. Nauczycie się nowego spojrzenia na sadownictwo.
Co mi dają takie wyjazdy? Takie wyjazdy dają mi nadzieję i wiarę i dużo energii i pomysły na przyszłość i ten motor, że to, co robię, ma sens, że są ludzie, którzy myślą podobnie, że to im przynosi pieniądze, bo nikt tego charytatywnie nie robi, ale to wszystko jest z pasją, z pełnym zaangażowaniem. Tak jak już Rolandowi powiedziałam, każda komórka jego ciała mówi tym jabłkowym językiem, on po prostu cały jest przesiąknięty tą energią, wyrósł w tym. Stworzyli bardzo fajne środowisko dla siebie, dla konsumentów. To jest coś, to jest spełnienie marzeń. Przyjechaliśmy z zagranicy, żeby zobaczyć, jak robią to Polacy. Chciałam zakupy u ciebie zrobić.
Wystawiamy 100 do 150 paragonów dziennie.
Wiesz, no taka była idea. Dajemy pomacać. <laughs> Dajemy pomacać ludziom.